No Śląsk istnieje, no cały czas istniejemy, już siedemdziesiąt lat. W przyszłym roku będziemy obchodzić właśnie rocznicę siedemdziesięciolecia. No, od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku sekcja działa w Świętochłowicach żużlowa i myślę, że będzie działać nadal. Myślę, że taki sezon pandemiczny pokazał, że w tych trudnych czasie też jesteśmy w stanie pociągnąć ten wózek z tym żużlem w Świętochłowicach. Tor. To jest największy mankament naszego klubu w tej chwili. Myślę, że doprowadzimy do sytuacji, że stadion na Skałce imienia Pawła Waloszka wróci tutaj w pełnej świetności. Może nie z trybunami, ale na pewno z bandami, żebyśmy mogli tutaj dalej szkolić naszą młodzież, bo już w ostatnich pięciu latach wyszkoliliśmy sześciu adeptów. Możemy i trenować i w Opolu, i na nowym torze w Krakowie, gdzie mamy go na wyłączność w tej chwili. Szkółka właśnie dzisiaj na kolejnym, chyba już ostatnim treningu się znajduje w Opolu. Tych chłopaków mamy tam pięciu w tej sekcji. Trzech przygotowujemy do licencji. Myślę, że na wiosnę już tutaj kolejnych naszych adeptów będziemy mieli z licencjami. No ale myślę, że to wszystko by nie było możliwe, gdyby nie ludzie wokół tego klubu. To jest naprawdę grono takich ludzi zaufanych, z którymi naprawdę można konie kraść. Krzysztof Bas, nasz trener, mogę powiedzieć, że mój przyjaciel. To jest człowiek orkiestra, który tutaj dyryguje całym tym zespołem i dla niego nie ma rzeczy niemożliwych. To po prostu jest, jest impuls i po prostu i działamy. Tutaj nie ma, że się nie da, że nie idzie. Jacek Folkert, były zawodnik, cały czas w klubie, ileśmy przegadali nocy na ten temat, żeby ten klub postawić na nogi. To po prostu no, trzeba mieć w sercu, no, metanol w żyłach, a żużel w sercu. No, inaczej, inaczej się chyba nie dałoby to robić, gdyby takich osób nie było, łącznie z całym zarządem, którzy pracują na cały ten skład, żeby, żeby to jakoś ten wózek popchać do przodu. No, musimy oczywiście profesjonaliz- profesjonalizować ten klub. No ale działamy tutaj społecznie na, na, na chwilę obecną. Poświęcamy swoje czas prywatny, czas dla rodziny. Każdy z nas pracuje, ma swoje obowiązki zawodowe, czy to firmę, czy tam pracę zawodową. No bo z czegoś trzeba żyć, to jest oczywista sprawa. Poświęcamy tutaj swój czas, ale myślę, że to będzie wynagrodzone każdemu z nas.
No fajnie, że o naszych chłopakach już słychać coś w środowisku żużlowym, nie tylko, że kluby interesują się naszymi chłopakami, że mamy propozycje startów dla tych chłopaków. Bardzo dziękuję tym klubom, które są z nami, które nas zapraszają na treningi, żebyśmy mogli no, kontynuować te kariery tych chłopaków. Czy to klub z Opola, czy to klub z Krakowa, czy to jest klub z Krosna, Gniezna, Gdańska. Zwracają się, żebyśmy po prostu mogli u nich potrenować, żeby pokazać chłopaków, no i żeby te kariery mogli chłopaki rozwijać.
Wziąłeś spokojnie, bez głupot, nie za czas i nie spóźniaj się.
Kiedy te chłopacy będą już mieli osiemnaście lat i jeszcze cztery sezony przed sobą, pokażą, na co nas stać i, i ta nasza praca zostanie zauważona już tak na poważnie. No stadion będzie żył, ja w to głęboko wierzę, bo gdybyśmy w to nie wierzyli, no to musielibyśmy to zakończyć, tą naszą pracę.